Czy wiecie, że wystarczy kwadrans, aby dać odpocząć swojemu głosowi? Ja się nazywam Katarzyna Głuch-Juszkiewicz i już za chwilę poprowadzę Was przez strefę relaksu po ćwiczeniach w mówieniu. Regeneracja tkanek i mięśni na czym polega? No chyba wszyscy wiemy, prawda? Jeżeli jesteście na siłowni i ćwiczycie sobie mięsień przywodziciele, odwodziciele, trójgłowy, czworogłowy, ja nawet się nie znam konkretnie na wszystkich tych nazwach, no to przychodzi taki moment i taki dzień, że trzeba tym tkankom i mięśniom dać odpocząć. No i tak samo jest z głosem. Jeżeli ćwiczycie swój głos na przykład do wystąpienia publicznego albo jesteście nauczycielami i ćwiczycie go oczywiście od poniedziałku do piątku z dziećmi i na korytarzu i jeszcze potem w domu z rodziną, no to najlepiej wygospodarować piętnaście minut albo w sobotę, albo w niedzielę i dać temu głosowi święty spokój. Jest takie powiedzenie, że mowa jest srebrem, ale milczenie jest złotem. Szukałam w internecie odpowiedzi na pytanie, kto powiedział te słowa. Nie znalazłam, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi skierowały mnie do Biblii, według której, jeżeli my będziemy mówić za dużo, to możemy powiedzieć coś, co sprawi przykrość drugiej osobie. W tym przypadku możemy zaszkodzić sami sobie. Aby zadbać o głos, to wiadomo, należy unikać krzyku, szeptania i mówienia w bardzo taki teatralny sposób, kiedy jesteśmy w małej przestrzeni. Należy pić dużo wody, należy pić między innymi siemię lniane, czyli te maluteńkie takie ziarenka ugotowane w wodzie i popijane małymi łyczkami dla dobra całego naszego układu, nie tylko trawiennego, ale również dla naszej jamy ustnej. Należy dbać o odpowiednią wilgotność powietrza. Najlepiej, jeżeli by to było około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. No i teraz mam dla Was pewne zadanie. Wygospodarujcie sobie te piętnaście minut odpoczynku dla głosu, kiedy jesteście wieczorem, na przykład w wannie albo pod prysznicem. Z reguły właśnie tyle zajmuje nam zrobienie takiej wieczornej higieny. Kiedy jeszcze mamy włączony kaloryfer, powieśmy na nim mokry ręcznik albo do wanny dajmy sobie kilka kropli na przykład olejku herbacianego albo olejku sosnowego. Ważne, żeby to były olejki eteryczne, a nie zapachowe, bo te zapachowe tak naprawdę w ogóle nam nie pomogą. Możemy też posiłkować się na przykład takimi inhalacjami oddechowymi i tutaj sobie zrobimy dobrze nie tylko dla naszego gardła i krtani, ale również dla naszego nosa. No ale pamiętamy, że cały czas milczymy. Ilu z nas, będąc pod prysznicem, lubi śpiewać? No, ja wolę na przykład, kiedy jadę samochodem, Ale prawda jest taka, że ten czas mogłabym przeznaczyć nie na gadanie z koleżankami przez telefon, ale właśnie na ciszę. Co zrobić? No, nie chrząkajmy, nie kaszlmy, nie gadajmy, nie śpiewajmy, nie nućmy. Po prostu zanurzmy się w tej ciszy i wyobraźmy sobie, że jesteśmy na przykład po jakimś zabiegu. Są oczywiście osoby, które nie muszą sobie wyobrażać, bo miały albo polipy, albo jakieś narośla na fałdach głosowych, albo nie daj Boże jeszcze raka. I jeżeli są po operacji, jeżeli jesteście na przykład po operacji, no to zapewne laryngolog powie, czy foniatra, że każdego dnia wolno Wam mówić tylko pięć minut. Następnego dnia kolejne pięć minut, następnego znowu. Więc zaczynamy od pięciu minut, potem dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i tak dalej. Nasze struny głosowe regenerują się dokładnie tak samo jak kolano po operacji, jak stłuczony łokieć, jak każda inna część ciała, która wymaga regeneracji. I oczywiście my możemy teraz mówić o tym, w jaki sposób możemy się wspomagać farmakologicznie, ale wystarczy nam odpoczynek. Nasze ciało jest mądre i nasze ciało dobrze wie, kiedy się zamknąć. Wiem, brzmi to brutalnie, ale jeżeli macie wszystkiego dość, jeżeli czujecie, że ten głos już nie brzmi tak, jak powinien, że jeszcze tak tyci tyci i zaczniecie chrypić albo na przykład zaczniecie odkasływać, to nie mówcie nic. Oczywiście za chwilę odezwą się fani różnych dowcipów o tym, jak jest fajnie, kiedy kobietę boli gardło, bo nic w domu nie mówi, ale zauważmy, ile czasu i energii my w domu po pracy spędzamy właśnie na rozmowach i czasami są to rozmowy takie o niczym, byle gadać. Nasz głos to jest nasz instrument. I jeżeli na przykład nie używasz tego głosu na co dzień, tak jak nauczyciel, mówca motywacyjny, trener, czy chociażby pracownik telefonicznej obsługi klienta, a powiedzmy grasz w orkiestrze, no to również nie mów. Dlatego, że kiedy używasz instrumentów dętych, to również cały twój aparat mowy jest używany. Trochę inaczej, ale jednak. Pamiętajcie też o tym, że jesień i początek zimy to jest okres wzmożonych ataków wrzodów na żołądku i nadkwasoty. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy już całkiem wyciszymy swój organizm i wsłuchamy się w to, co nam być może dolega, okaże się, że to pieczenie w przełyku, które mamy na przykład o poranku, wcale nie jest związane z tym, że my mówimy za dużo albo że nasz głos jest przesilony, tylko po prostu nasz kwas żołądkowy, który podnosi się w nocy właśnie do poziomu przełyku, nas drażni. Warto odwiedzić lekarza, warto zadbać o siebie I takie moje przesłanie na jesień dla Was. Odpuść sobie.
Partnerem odcinka jest Oritolin, spray do gardła. Łagodzi i chroni suche i podrażnione gardło. To wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.